Aktualizujemy ofertę wolnych jeżyków. Tutaj mamy Oriego, geny Snowflake'a, rodzice Wonder i Blanka. Kotek jest gotowy do odbioru. No pięknie nam pozuje. Tutaj mamy jego braciszka przyrodniego, Łazika. No, Łazik nie chce nam w tej chwili współpracować, ponieważ został obudzony, ale już zaraz piesia pokażę. Łazik uwielbia nowe zapachy, nowe smaki i w trakcie wieczornych wędrówek uwielbia moje ręce. Wprost nie mogę się go pozbyć. Będzie z mniejszych jeżyków. Jego rodzice to Maja i Filipek. A tutaj obok mamy Posejdona. Jest to brat Łazika. Ten sam miot. Posejdon uwielbia nocne wycieczki, nocne wędrówki. Kocha robale i uwielbia bawić się różnymi zabawkami, jak na przykład wiszące nad nim kawałki sznurków. A różnica wielkości jest, zobaczcie jaka. Posejdon lubi zjeść, co widać po nim. Posejdon ma małe pinto, nie chce nam się z tamtej strony pokazać. Takie trzy śmieszne kropki.